Możesz mi nie wierzyć, ale przez następne 24 godziny zostanę miliarderem. I wtedy Yoshi zrobi głupią minę.
No dobra.
Wiem, jak to brzmi, ale spokojnie. Mam plan. Pożyczyłem wczoraj ten długopis i... Nie chcesz może kupić tego długopisu za 3 złote?
Nie, dzięki, mam pełno swoich.
Dobra. Nie, szkoda. Sorry, za 24 godziny będę miliarderem.
Dlaczego za 3 złote? Nie, dziękuję, coś jakieś przykro.
Zobaczcie.
Jak pan zbiera milion? Na piwo panu dam.
I za długopis? Dziękuję bardzo. Miłego dnia. Mamy 3 złote, yeah! Teraz zacznie się prawdziwy biznes. Jedna butelka kosztuje 75 groszy, możemy kupić takie 4. Sprzedamy je po 2 złote, czyli zarobimy 8 złote. Nie chciała pani kupić butelki wody za 2 złote? Nie bardzo daję.
Nie, dziękuję.
To może... Widzę, że pani ma wodę. Nie chciała pani kupić butelki wody? Wygląda pani na spragnioną. Świeżutka, pyszniutka.
Czemu za 2 złote?
Biznes się nie kręci. Nie chciałby pan może kupić butelki wody za... Przepraszam, drogie panie. Piękna kurteczka. Nie chciała pani może...
Jak oceniasz siebie jako sprzedawcę?
2 złote?
Nie mam czasu. Nie, dziękuję.
Próbujemy sprzedać od godziny. Nikt nic jeszcze nie kupił.
Nie, ja nie mam w ogóle pieniędzy, a mi się tak pić chce, nie?
Robię taki biznesik. No to kurwa.
A ja nawet nie mam się co napić. To za darmo jedna.
Ma pan.
Dzięki.
Nie mogłem panu odmówić.
Nie, dziękuję bardzo.
Dobra, nie oszukujmy się, w taki sposób nigdy nie zostanę miliarderem, ale muszę zostać miliarderem. Kim jest miliarder? Po prostu kimś, kto ma czegoś miliard, niekoniecznie pieniędzy. I tutaj wkracza mój as z rękawa. Ryż. Jeszcze to sprawdzę, ale miliard ziarenek to może będzie, nie wiem, z 15 takich woreczków. Czekajcie, policzę. Jakże ekscytujące liczenie ryżu przypomniało mi, jak bardzo liczę na to, że mi się uda. 300! Bo serio potrzebuję miny Yoshiego do mojego albumu głupich min. Jeżeli chcę, żeby mi się udało, to muszę się pospieszyć, bo czas leci. I w końcu dobrnąłem do końca. 6844. W jednym woreczku jest 6844 ziarenka, więc potrzebujemy 14 ton ryżu? Nie spodziewałem się, że miliard to aż tak dużo. Już wiem. Ryż jest dużo za duży. Potrzebujemy czegoś mniejszego. I mam idealnego kandydata. Jeden waży tylko 50 mikrogramów. Piasek. Potrzebujemy 50 kg piasku. To się wydaje łatwe, ale nie mogę tak po prostu iść na plac zabaw i zabrać 50 kg piasku z piaskownicy. Tu jest piaskownica, ale jest dużo świadków. Wrócę tu pod osłoną nocy. Jestem. A, sorry. Jestem już w piaskownicy i biorę tyle piasku, ile dam radę. Jeszcze są tu jacyś ludzie. Nie wiem, co by mi powiedział, jakby się mnie zapytali, co robię. Yoshi, ty zrobisz tą głupią minę. Całe wiaderko.
Ciężkie to jest, kurde. To już może być to 50 kilo. Mamy to. Niestety nie mam wagi w domu, więc musimy się oprzeć na danych z internetu, z których wynika, że jeżeli to jest 10-litrowe wiaderko, to mamy tu 17 kg piasku, czyli 340 milionów ziarenek. Czyli potrzebuję jeszcze dwa takie wiadra. A ja nie będę już szedł na ten plac zabaw, więc mamy problem. Nie można tak po prostu sobie ukraść piasku z lasu, bo grozi za to kara grzywny 1000 zł. Chyba to mam. Patrzcie na to. O mój Boże! Ile tam jest piasku! Nikt nie zauważy, że jakieś skromne 40 kilo zniknęło. Nie ma czasu do stracenia, wyruszamy jutro z rana. Dzisiaj zostanę miliarderem. Nie wiem czemu, ale trochę się stresuję. Zabrałem dwa wiadra, które już zaraz będą wypełnione setkami milionów ziarenek piasku. Wyruszyłem autobusem w stronę plaży przy jeziorku w centrum miasta. Ja nigdy tam nie byłem, więc jak szedłem, to do końca nie byłem pewien, czy to w ogóle tam będzie. I nie mogłem uwierzyć własnym oczom. Znaleźliśmy to! Jest! Mamy to! Dobra, powaga. Masz sprzęt? Nie, nie, miałeś wziąć sprzęt, ja miałem wziąć wiaderka, ty miałeś wziąć łopatę. To co my będziemy tym kopać? O! Miliarder! Miliarder! Czekajcie na głupią minę Yoshiego. Cieszyłem się, ale do końca nie wiedziałem, czy mój podstęp zadziała i dostanę to zdjęcie. Mamy wszystko, wracamy, bo nie ma czasu. Aaaa! Jakie to jest ciężkie! 40 kilo piachu. Ten miliard nie jest mój, póki nie jest u mnie w domu. Czasu jest naprawdę mało, jeżeli się pospieszę, to zdążę na styk. O człowieku. A jakby mi się spóźnił autobus? Ludzie nie mają pojęcia, że jadą w jednym autobusie z miliarderem. Mamy to! Nie wiem, czy wiesz, ale gadasz właśnie z miliarderem.
No.
Już wyjaśniam, spokojnie.
Mordo, ty leżysz w piasku, jak tobie bliżej do grobu.
Mam tutaj 50 kilo piasku. Czyli miliard ziarenek. Czyli jestem oficjalnie miliarderem.
Jesteś odklejony, <laughs> stary.
<laughs> To co, czekam na twoją głupią minę.
Dobrze.
Dostałem takie zdjęcie. Subskrybuj.